Dzień dobry wam wszystkim, to ja z tej strony Bartek. Dzisiaj zakupiłem Orkana Z350 z przyczepą oraz takiego Neptuna, który mi właśnie skacze. I tam... Kto mi zostawił tam 40, która ona stała właśnie koło domu? Nawiedzona. No i tu stoi mój Neptun, ten kombajn do zbioru buraków Neptun za 413. A, no, trochę jak z tego filmu, zobaczcie. To był Z413 Neptun Agromet Famarol na bazie Agromet Famarol Słupsku. Produkowano na licencji zachodnio-niemieckiej Kleine. Zobaczcie, tutaj jest ta marka, tylko że nikt nie zauważył nawet. I marka FMR. FMR. No i zaczynamy kosić. O nie. Tak, bardzo Oczywiście w realistycznym moim życiu naprawdę to też jak dziadkowie czasami dawniej mieli chyba Ursusa i Snapowiązałkę i właśnie i to sprzedali, bo trzeba, bo oni za to chyba kupili Bizona, a znaczy była jeszcze 60 nasza, a potem zaczął kupować Zetora właśnie. Właśnie teraz u nas są dwa Zetory 77. U mnie w realu jest taki... Są u nich takie Zetory jak 7211, to jest u mojej cioci, a u mojego dziadka to jest Zetor 7745. Ta gra, kiedyś jak będę miał multiplayer, to mogę was zaprosić. Może mogę kogoś zaprosić, żeby się mógł dołączyć do mnie, tylko że mi się wysypuje kukurydza. Wszystkie tam mody są na YouTubie, możecie zobaczyć. Możecie zobaczyć wszystkie te modyfikacje. Mogę wam w sumie na opisie, możecie na opisie przeczytać, skoro bo tam będzie napisane, jakie ja mam modyfikacje, to może ktoś zainstalować i może ktoś ze mną zagrać trochę, bo ja naprawdę to mój dziadek to Kiedy z nim oglądałem na telewizorze coś polskiego, to jemu się to podobało, bo on zawsze coś lubi polskiego. Ojej, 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 ojej. No to jeżeli wam się spodobał filmik, zostawcie subika i lajka. Żegnam was. Do widzenia.